Drugi dzień badań wydolnościowych za nami. Piłkarze Zagłębia Lubin przeszli dziś BIP test, który stanowił dla trenerów potwierdzenie formy, w jakiej znajdują się ich podopieczni. O ile na wyniki wczorajszych badań będziemy musieli poczekać jeszcze kilka dni, to dzisiejszy test dał już pewien obraz wytrzymałości lubińskich piłkarzy.
Jest to jakaś kontynuacja testu wczorajszego, można powiedzieć. No i mamy odzwierciedlenie takie mniej więcej, na jakim poziomie są w tej chwili zawodnicy odnośnie przede wszystkim przygotowania pod względem wytrzymałości ogólnej, jak przepracowali tą przerwę.
Wbrew pozorom i bramkarze, którzy w trakcie meczu biegają najmniej, muszą także przejść serię testów wytrzymałościowych.
No troszeczkę tak, bo to jest podbudowa pod tak zwaną wytrzymałość siłową i szybkość. No, ja myślę, że się przyda.
Zawodnicy już kilka razy mieli okazję przejść wspomniane BIP testy, a jak wypadli tym razem?
Som došiel do 13. odcinku a 6, 13. série a 6 odcinku. Tak jest, dla mňa to bylo OK a mne sa behalo dobre, takže uvidíme, co na to tréneři.